Siemano, z tej strony Mati, a to jest już drugi odcinek, już, no nie wiem, odcinek z Minecrafta sezonu pierwszego, bo to ma sezony zielone. Mamy tutaj pierwszy sezon, mam nadzieję, nie wiem, czy to będę dzielił, ale fajnie. Mamy tutaj dzień, mamy nasze mody, mamy mod Timber, mamy mod Backpack, Dead Chest. Jak widzicie, tutaj musimy mieć skrzynkę, tutaj jest Dead Chest. Chciałem grać też Rei's Minimap, ale nie wiem, czy działa na tej wersji, wątpię, żeby na tej wersji działało Rei's Minimap. Ale okej, tutaj mamy naszą farmikę, ona się ładnie tutaj podlewa. Tu sobie ustawimy time set day, żeby było jaśniej. No i co, idziemy do kopalni sobie coś pokopać. I tak nie mamy za bardzo co robić. Właśnie miałem dźwięki ściszyć do 50%. Trochę. Mamy tutaj już udoskonalone nasze mody. Możemy iść ładnie kopać. Nic nam się tutaj nie stanie. Prawda, tutaj torcze sobie popostawiamy, żebyście coś widzieli. No i oczywiście kopiemy, no. Kopiemy, kopiemy. Jak widzicie, tu jest przesyłanie też w toku. Zagramy sobie też może dzisiaj w Bloons TD5. Może, nie wiem, zobaczymy. Ale to już mniejsza. Mam nadzieję, że coś sobie na pewno zagramy. Pozdobywamy trochę rzeczy w Bloonsach. No ogólnie coś będziemy robić. Zejdźmy sobie może trochę niżej, tylko postawmy sobie tutaj torcza, bo ja się boję, że na nagraniu po prostu nic nie będzie widać. Dlatego tak te torcze stawiam. Mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie widać. Kolejny torch, bo no po prostu nie będzie nic widać, bo ja... Zobaczmy, jaką mamy jasność ustawienia grafiki. No. Serio, wilk? No dobra, nie idziemy. Nie wiem, czemu Heroes mi się żelazo tak szybko kończy. Tutaj mamy naszego backpacka. I co? I kopiemy. Na jakim my poziomie gramy? Na normalnym. Dobrze, torch.
Nie tym przyciskiem. Gram na nowej klawiaturze firmy Modicom. Nie wiem, jaki model, ale jest podświetlony na 7 kolorów. Fajna jest. Gramy sobie na niej dzisiaj. Przyjemnie się dość gra. Będzie też nagranie z klawiatury mechanicznej, którą tam po Sylwestrze kupię sobie. Dobra. Kopiemy sobie ładnie, no nie wiem, czy to jest nudne, wiem, nie wiem na jakim, no, na pewno nie takim screenshot F3. Gdzie był poziom? Gdzie był poziom? Mamy ile mi memory zżera. Aha, 200 i przestaje. No dobra, uset memory, ale jak ty, gdzie jest mój, nie, gdzie się poziom jest? Czekajcie. Gdzie jest poziom? Okej, zobaczmy co, gdzie jest, nie wiem, gdzie jest poziom, gdzieś tu powinien się wyświetlać poziom, ale się mi nie wyświetla. Gdzie ten poziom? False, false, true. To jest to, o czym myślę. No niestety nie wiem, gdzie są poziomy. Trudno. Idziemy do generator. Bo zaraz mi się kilo skończy, będę musiał iść znowu skraftować. Chociaż nie wiem, czy nie mam w backpacku czasami jednego. O, woda, nie, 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 nie. O, co. Nie ma się. No, także kopiemy dalej. Dzisiaj może się coś pojawić jeszcze na kanale, tak jak mówię, te Robloxy niedługo. Dzisiaj jeszcze. Wrzucę. No i będzie. No i kilo mi poszedł. Backpack. Zaraz zobaczymy, czy nie mamy czegoś właśnie. Tak jak powiedziałem, w backpacku. Nie, w backpacku mamy siekierę i nic więcej. Tak jak widzicie, jest blokada, że nie wsadzimy backpacka do backpacka.
No i dobrze, jak to Wichu zrobił, sakiewka do sakiewki. Niestety nie było tej blokady, no i sakiewka poszła się srać. Trzeba było nową zrobić i te wszystkie itemy tam już były łącznie z tamtą sakiewką. Tak to działa, niestety, no. Idziemy craftować nowy kilof, tak? Czy my coś takiego sensownego wykopaliśmy? Nie. Czyli musimy skraftować kilof. To robimy tak. Jeszcze tutaj było jakieś żelazo. No, żelazo. Nie tu, tylko tu workbench. Pyk. Pyk. Okej. I co? Idziemy kopać dalej. Idziemy kopać dalej. Lol. No idziemy kopać sobie dalej. Tutaj żeśmy skończyli. Tak. Jeszcze. Mam nadzieję, że coś chociaż tutaj wykopiemy, bo chciałbym to wykopać. Coś, a nie samego stone'a. A noga mi mocno zdrętwiała. A, cięcie. Dobra, możemy nagrywać dalej. Złapał mnie skurcz. Ale już działa. Wszystko. Au, kurczę, no. Torch. Gramy na polskiej wersji, jak widzicie. Polska wersja. No i co? No, nagrywamy, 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 nagrywamy. Nagrywamy, nagrywamy. No. No i kurde, nie ma żadnego węgla, no sam stone. O co chodzi? Ojej, ja tam idę, kurde, już. Nie wiem, co z tym stone'em mam teraz zrobić, bo ani go nigdzie wyrzucić, ani nic. Z tym się nie da teraz zrobić. Jak widzicie, gramy na survivalu, żeby nie było, teraz wszystko, kurde. Mega survival, miało być wczoraj party, nie zdążyłem. Dzisiaj może będzie party, a może będzie Pokeblock, a może coś innego będzie. Prawdopodobnie, najprawdopodobniej party, ale to wiecie. No, weźmy sobie zobaczmy.
To możemy odłożyć to. No. I koniec. No okej, z tego nagrania to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej Minecrafta, łapkujcie, komentujcie, róbcie, co tam chcecie. Tak jak mówiłem, dzisiaj będą albo Blonsy, albo Pokeblock, albo Minecraft Party. Ja wolę na przykład Minecraft Party albo Skywarsy na Vertex Hubie. No więc co, no, jak polecacie jakiś serwer Minecraft Party, to piszcie. No, to by było na tyle. Siemanko i cześć, no. Siemano.